Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o lampach LED T8, które stają się coraz bardziej popularne w domach i firmach. Zacznijmy od podstaw. Lampy T8 to rodzaj lamp fluorescencyjnych, które charakteryzują się średnica rurki równej 8 mm. Są one powszechnie stosowane w oświetleniu wewnętrznym, a ich popularność wynika z ich długiej żywotności i niskiego zużycia energii. Istnieją dwa główne rodzaje lamp T8, tradycyjne lampy fluorescencyjne i lampy LED T8. Tradycyjne lampy fluorescencyjne zawierają rtęć, która jest szkodliwa dla środowiska, a ich żywotność jest krótszą niż lamp LED. Lampy LED T8 są bardziej przyjazne dla środowiska, ponieważ nie zawierają rtęci, a ich żywotność jest znacznie dłuższa. Lampy LED T8 mają wiele zalet w porównaniu do tradycyjnych lamp fluorescencyjnych. Po pierwsze, są bardziej energooszczędne, co oznacza, że płacisz mniej za prąd. Po drugie, mają dłuższa żywotność, co oznacza, że rzadziej musisz je wymieniać. Po trzecie, są bardziej przyjazne dla środowiska, ponieważ nie zawierają rtęci. Jednak lampy LED T8 mają też swoje wady. Po pierwsze, są droższe w zakupie niż tradycyjne lampy fluorescencyjne. Po drugie, mogą być bardziej wrażliwe na zmiany temperatury. Podsumowując, lampy LED T8 są świetna alternatywa dla tradycyjnych lamp fluorescencyjnych. Są bardziej energooszczędne, mają dłuższa żywotność i są bardziej przyjazne dla środowiska. Jeśli szukasz energooszczędnego i trwałego oświetlenia, lampy LED T8 są doskonałym wyborem. Cześć wszystkim! Dzisiaj porozmawiamy o lampach LED T8, które stają się coraz bardziej popularne. Wszyscy wiemy, że tradycyjne świetłówki T8 są już przestarzałe. Ale czy wiesz, że ich odpowiedniki LED są znacznie lepsze? No właśnie, lampy LED T8 to świetna alternatywa dla tradycyjnych świetłówek. Są bardziej energooszczędne, trwalsze i emitują jaśniejsze światło. Zastanawiasz się, jak wybrać odpowiednia lampę LED T8? To proste. Najpierw musisz zmierzyć długość swojej starej świetłówki. Lampy LED T8 są dostępne w różnych rozmiarach, więc musisz wybrać odpowiedni dla swojego zastosowania. Po drugie, zwróć uwagę na moc lampy. Im większa moc, tym jaśniejsze światło. Jeśli chodzi o podłaczenie lampy LED T8, to jest to bardzo proste. W większości przypadków wystarczy wkręcić ja do oprawki. Pamiętaj, że lampy LED T8 są dostępne w różnych odcieniach światła. Możesz wybrać ciepłe, neutralne lub zimne światło, w zależności od swoich preferencji. Podsumowując, lampy LED T8 to świetna alternatywa dla tradycyjnych świetłówek. Są bardziej energooszczędne, trwalsze i emitują jaśniejsze światło. Wybierając lampę LED T8, pamiętaj o jej długości, mocy i odcieniu światła.